Cześć, witajcie, z tej strony kolsoler94. Dziś wam pokażę telefony, które dostałem dziś. Akurat część druga. Czyli tak, pierwszy to jest MyPhone Cube LTE. Tak wygląda. Miałem do niego baterię, a wyjmowaną nawet. No ale była spuchnięta, więc jej już nie mam. Popękany ma. Ok. Pokażę go wam pod klapką. Uszkodzone styki, uszkodzone wyjście SIM 1, uszkodzone wyjście na kartę pamięci i uszkodzone wyjście na SIM 2. O. Założę tą klapkę tutaj. Kolejny telefon to jest Samsung Galaxy Ace. Biały. O, ten jest czarny. Oczywiście ma popękany. Ten też jest popękany. O. I on już działa, ten nie działa. Ale w nim nie działa tutaj ten przycisk. Ten też chyba, ale nie jestem pewny. Jak go się restartuje, to muszę w nieprawidłowy sposób i się go nie zresetuje. Oczywiście go wam nie pokażę, bo jest hasło, którego nie znam. On wcześniej nie był mój, więc nie znam. Kolejny telefon to jest Samsung Galaxy Ace czarny. Akurat drugi. O. Też ma popękany wyświetlacz. Ale tym razem już jest cały sprawny, tylko się nie ładuje, bo nie działa wejście na ładowanie. O, jest w sumie brudne. Brudne jest i nie mogę. No jest brudny, ale chyba nie do końca. Ok, włączmy go sobie.
O. Go resetowałem, hard reset w nim robiłem. O. Okej. Jest angielski język. O, może najpierw język. O. Dotknij Androida, aby rozpocząć. O. To też może pominę. Okej, tak to wygląda. No i jest, no i całe działa. O, tak wygląda. Może w następnym odcinku zrobię jego hard reset. Tutaj ma jeszcze takie zakrywane. No i do niego również mam baterię. Ale mam włożoną w tym telefonie baterię z Galaxy Pro. O, tak wygląda. Dobra, to tyle w następnym odcinku się widzimy.